Hej, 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 witajcie na kanale Norbi Fishing Channel i zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Postanowiłem wybrać się po raz kolejny, poszukać tych linów. No i postanowiłem się wybrać na spławiczek. No i to, co się udało złowić, bo jeżeli oglądacie, to wiadomo, że się udało złowić, zobaczycie w filmie. Także moje piękne starorzecze, które widzicie właśnie za mną, nie zawodzi. Po bardzo proste wędkowanie, trochę zanęty, trochę gliny, jakieś przynęty. Dzisiaj miałem ze sobą ciecierzycę, czerwonego robaka i białego robaka, ale skuteczny był tylko biały robak. Także liny, jakie złowiłem, zobaczycie zaraz na filmie. No ja już sobie trochę popracowałem, umieszałem już zanętę, zrobiłem raz, dwa, trzy, cztery, 8 kulek. Rzuciłem właśnie spławiki i zaraz zanęcę kulami. Zanęta jest to leszcz rzeka od pana Grabowskiego, mimo tego, że łowię na starorzeczu. Chciałem większe frakcje, więc rzucam tą grubszą zanętą. Nastawiam się na lina. Raczej leszcz mi tu nie powinien podejść. Ja jeszcze mam dzisiaj coś specjalnego. Wziąłem sobie, dawno, dawno nie łowiłem, ale byłem zainspirowany filmem na kanale Strongman, gdzie twórca, wędkarz łowi bardzo piękne również liny i łowił je na ciecierzycę. A dawno, dawno, dawno nie łowiłem na ciecierzycę. Trochę taka zapomniana przynęta moja linowa, jak również ziemniaki, na które też kiedyś bardzo często łowiłem. I kupiłem sobie ciecierzycę, szpuszeczki. Proszę bardzo. Jeszcze jest w wodzie. Zaraz wodę wyleję i trochę rzucę garsteczkę ciecierzycy i założę na jeden z haczyków.
Proszę bardzo, pierwsza dzisiaj. Maleńka rybeczka. Bardzo malusia. Niech wraca ta wzdręga sobie do wody. Na pęczek białych robaków. Branie, spławik jedzie. Jest fajna ryba. Jest jakaś fajna ryba. Musimy ją tam pilnować, żeby nie uciekła nam. Żeby nie uciekła. Jest fajny linek. Jest fajny linek. Taki troszeczkę byłem, że tak powiem, zamulony, bo długo, długo nic. Takie branie bez bombi, bez niczego. Przybrałem kurtkę, bo zimno się zrobiło. Proszę bardzo, jest piękny lin. Pięknie na podbieraka wpłynął. O. Proszę bardzo, mamy pierwszego linka dzisiaj. Dlatego weźmiemy trawkę. To musimy go odpiąć, bo trzymam drugi zestaw. Okej. Taki nieduży, ale ładny. Czy nie duży? No, duży, tylko nie taki jak tamte byki, co na poprzednich filmach. Ale ładny jest, o. Tutaj mamy linek 40, linek 47 cm. O, bardzo fajny. Bardzo fajna rybka. Już takie troszeczkę inne kolory ma. Taki oto linek. Miałem z 2 godziny spokoju, brał jakieś tylko malutkie wzdręgi. Ale w końcu wpłynął linek. Tak nietypowo myślałem, że to jakaś mała rybka bierze, bo nie było ani bąbli, ani nic. A on sobie po prostu delikatnie wpłynął i zaczął żerować. Miejmy nadzieję, że ich trochę więcej. 47 cm na pęczek białych robaków. No a ja go wrzucam z powrotem do wody. Także spinning w lipcu jeszcze nie funkcjonuje, ale linki jak najbardziej. <laughs> Także nie czeka rozplątanie zestawów, a linek sobie niech wraca do wody. O, takie możecie spuszczyć tako. O, zobaczymy.
W ogóle się nie spodziewałem. Tak sobie siedziałem, już mówię, chyba dzisiaj będzie na zero. No ale się udało. Jak najbardziej szczęśliwy. Mnie teraz czeka rozplątanie zestawu. I łowię dalej. <laughs> Trzymajcie się i czekamy na następnego. Czy to będzie widać? Po prostu masa bąbli pod moimi spławikami. Masa, coś tam pływa fajnego. Coś tam fajnego pływa. No trzeba będzie poczekać, czy coś się wydarzy. Na jednym spławiku cieciorka, na drugim spławiku biały robaczek. Coś tam majta spławiczkiem, ale to jest bardziej ocieranie płetwą albo czymś. No kurczę, bo to musi być branie, po prostu musi być, nie? To jest centralnie w moim spławiku. Jeżeli przynęta nie leży gdzieś zahaczona, jakieś tam zielsko, no to po prostu to no teraz w kulach, centralnie stoi w kulach i tam buszuje, no po prostu musi być branie. No ale chyba już nie będzie mi dane dzisiaj złowić tego lina. Już naprawdę zaraz się zwijam, już takie wietrzycho się zrobiło. Ale jestem w takim fajnym punkcie osłoniętym, że tak nie buja tymi spławikami, nie masz takiej fali. No ale już jest dość późno, 12 godzina. Gdzieś na 6 tu przyjechałem, bo przysnęło mi się dzisiaj. Wiem, że za późno przyjechałem, no ale 6 godzin jest, to jakby nie patrzył.
No jeden się zameldował, jakieś małe branko, ale to nie na ten spławik w ogóle. Jedzie coś. Siedzi, siedzi. O, to będzie ładna ryba. To będzie ładna ryba. To będzie ładna ryba. Nie wiem jeszcze co to. O, to jest naprawdę fajna, fajna ryba. O Jezu, to jest potężny lin. To jest potężny lin. Ojejka, to jest potężny lin. Ale siłacz. Ale jest silny. To jest bardzo ładny lin. Już moim drugim zestawem pływa. Ale to nic. Ważne, żeby go wyholować. Zaplątał mi się w mój zestaw. Oj, wracaj tu, wracaj, wracaj. Kurczę, spławik ma w pysku, drugi spławik ma w pysku, żeby mu się nie... Żeby przypadkiem mu się tam nie wypiął. Ale jest piękny, jest duży. Wybaczcie za moje komentowanie, ale... O, mam go. Mamy tego byka. No ciekawe, jestem ciekaw. Czy to będzie jakiś mój rekord? O, jest kawał klamota. Jest kawał klamota. Poprzedni rekord 56. O kurczę. O. Jednak się jeszcze coś wydarzyło. Godzina 12. Dobrze, ja go wyciągam. Odpinam. I mierzymy go. O, to ale gruby jest. Nie jest taki długi, ale jest bardzo gruby. Ale mi tu zrobił sieczkę z mojego zestawu. Zobaczcie. O, taki piękny linek. 50 cm. I jest. Ciekawe, czy złapię jakieś dobre to światło. Zobaczcie. Zobaczcie, jaki on ma piękny pyszczek. O, duży ogon. Ten lin chyba jest najpiękniejszy, jakiego złowiłem. Ma 50 cm, ale jest po prostu śliczny. Taki oliwkowy, ciemny. Taki mocno, zobaczcie, jaki ma brzuszek. Taki mocno pomarańczowy, żółty. Naprawdę jest nieskazitelnie piękny. Po prostu ma każdą płetwę bez żadnej skazy. Idealny. No i jak można taką rybę wziąć do domu i ją zjeść? W ogóle to jest nie do pomyślenia, żeby takie piękne ryby zabierać do domu. No dobra, nie męczymy cię, chłopczyku. Wracasz do swojej wody, do swojego domku. Ale piękna ryba. Przepiękna. Naprawdę.
Naprawdę świetna rybka. Ole, jestem szczęśliwy. Już na odjazd, tak jak mówiłem. Jeszcze się udało. Piękna walka. Naprawdę był bardzo silny. Myślałem, że jest dużo większy, ale po prostu był bardzo, bardzo silny. Też mi poplątał dzisiaj ładnie zestawy. Ale to nic. Rybka wraca do wody. Jeszcze nie dałem sobie rączki dobrze. O. Teraz mogę coś do was powiedzieć. Godzina 12. Punkt 12. Dzwony biły podczas brania. Miałem przejść do domu, ale zobaczyłem tę bąblę, włączyłem kamerę, mówię, no jeszcze poczekam i wracam. No i się udało złowić pięknego lina. Muszę wam powiedzieć, że to był najsilniejszy lin, jakiego złowiłem na tym łowisku. Mimo że nie był największy, łowiłem większy, 52, 56, ale ten był po prostu najsilniejszy. Taki w ogóle inne kolory miał, taki był ciemno, nawet to nie oliwkowy, ale taki pod brąz już podchodził. Piękny, gruby brzuch, bardzo taki tłuściutki, pomarańczowy brzuszek. Naprawdę bardzo, bardzo silny. Już miałem taką nadzieję, w głowie mi się coś rodziło, że to będzie mój rekord kolejny, bo tamten nie był aż taki silny. Był bardzo silny, ale nie jak ten. Także ja jestem jednak spełniony dzisiaj. Myślałem, że wrócę z jednym, chociaż to też jest świetny wynik. Jeden lin 47. Rzadko się łowi, rzadko znajduje się takie łowiska z takimi linami. Także ten mój skarb, to moje łowisko, które znalazłem, nie zdradzę nikomu <laughs> nigdy. Po prostu szkoda by było, żeby ktoś tu wpadł i zrobił rzeź z tymi pięknymi linami. Dlatego to będzie moja tajemnica. I będę łowił tu nie jak często tylko się da, bo oczywiście łowię też na innych łowiskach, ale na pewno tu będę wracał minimum raz w miesiącu, dwa razy w miesiącu tu będę łowił te liny. Jak długo będę mieszkał w tej okolicy. No ja spróbuję ten zestaw jeszcze odplątać, może rzucę, ale raczej będę wracał do domu. Także jeżeli nic innego już nie zobaczycie, to to jest zakończenie. Dzięki, że oglądaliście, dzięki, że byliście ze mną. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oczywiście, jeśli macie na to ochotę. Ja z góry wam za to wszystko dziękuję. I widzimy się w następnym odcinku. Być może już w odcinku ze spinningiem w ręku, bo już lipiec się kończy, zaczyna się sierpień, druga połowa sierpnia to już dla mnie taki drugi Druga część sezonu spinningowego, także na pewno będę więcej ganiał ze spinningiem w ręku. Ale na pewno nie zapomnę o linach i może jakieś jeszcze chciałem jeszcze zrobić odcinek z leszczami. Byłem, nałowiłem się tych leszczy, może coś z tego wykręcę wam. Ale to te leszcze wam pokażę pewnie w późniejszym czasie, jak już będzie końcówka sezonu i mniej materiału będzie można zdobyć z łowienia. Może na zimę coś, żeby też było co oglądać. Także trzymajcie się.